Idź gdzie chcesz, szukaj czego chcesz, a nie znajdziesz w górze drogi wznioślejszej, ani w dole pewniejszej, tylko tę drogę Krzyża Świętego. Tomasz A. Kempis o naśladowaniu Chrystusa. O, jak wielka była gorliwość wszystkich zakonników w początkach istnienia ich świętego zgromadzenia. Jakże żarliwa była wtedy modlitwa, jakie współzawodnictwo w zdobywaniu cnót, jak wielka karność, jak głęboki szacunek i posłuszeństwo wszystkich wobec reguły założyciela. Zachowały się jeszcze ślady świadczące, że ci, którzy świat podeptali i toczyli tak zażarte boje, byli mężami prawdziwie świętymi i doskonałymi. A teraz za wielkiego bywa już uważany, kto zaledwie nie przekracza reguły, jeśli to, do czego się zobowiązał, potrafi cierpliwie znosić. O, jakaż to obojętność i zaniedbanie naszego stanu! Tak szybko odchodzimy od pierwotnej gorliwości. Nie chce się żyć, gdy się widzi taką opieszałość i oziębłość. Obyś nigdy nie zaniechał całkowicie czynienia postępu w cnotach. Ty, który widziałeś tak wiele przykładów świętych.